My Polki jesteśmy krytyczne wobec samych siebie i mimo tego, że mamy kompetencje i doświadczenie, okazuje się, że siedemdziesiąt pięć procent kobiet uważa, e, że pewność siebie jest oczywiście niezbędna, ale prawie połowa młodych Polek nie czuje się kompetentna w sytuacjach zawodowych. Z czego to wynika?
No tak, to są badania, które zrobiłyśmy niedawno. No, to oczywiście wynika z wielu różnych, z wielu powodów. Pierwszy to jest wychowanie, bo my nadal jesteśmy wychowywane w takim bądź cicho, nie wiem, spokojnie. Nadal w szkolnictwie to też, ja mam bliźniaki dwupłciowe, więc widzę tę różnicę w, w traktowaniu chłopców i tym, co oni mogą, w jaki sposób mogą wyrażać swoje emocje, a w jaki sposób dziewczynki nie mogą tych emocji wyrażać i jak to jest od razu naznaczane czy też punktowane. Jednocześnie też nie mamy takich role models dookoła, czyli cały czas gdzieś promowane są zawody, gdzie widzimy mężczyzn na tych stanowiskach, gdzie chociażby nawet w słowniku polskim też zabrakło tych feminatywów, o które duża była, duża była dyskusja jakiś rok temu czy dwa lata temu. I to też powoduje, że w historii brakuje kobiet, bo jeżeli używamy rodzaju, znaczy liczby mnogiej, no to jest to zawsze w rodzaju męskim, czyli nie wiem, powstańcy, historycy, a tam nie ma kobiet. Więc to jest,
Ale na przykład ministry byłoby to trudne też do powiedzenia. Kobiety ministry.
no ministry, ministry, no tak się mówi, ministra. Teraz jakoś wszyscy mówią i nikt się, nikt się nie denerwuje.
Znaczy ja uważam, że przede wszystkim warto zapytać tej osoby, jakby chciała być określana, bo są też zawody, w których kobiety na przykład neurolożki nie chcą być neurolożkami, chcą być neurologami, bo to też
Oczywiście.
Psycholożki.
odbija się dokładnie od tego, że mają problem na przykład w pracy, bo mężczyźni są, e, mają lepsze operacje, lepsze sytuacje finansowe.
To, ale pytasz się nie, nie o nazewnictwo, tylko pytasz się, skąd wynika też to, że my nie sięgamy na przykład po wyższe pozycje.
Mhm, jasne.
To jest też cała, że tak powiem, całe otoczenie, w którym my funkcjonujemy, które gdzieś przypisuje chociażby rolę macierzyńską i tej opiekunki domu kobiecie, co też powoduje, że potem no, badania znowu pokazują, że na przykład na macierzyńskim tracimy ogromnie poczucie własnej wartości, co przekłada się na pewność siebie. Wracamy do pracy, płacimy tak zwaną karę na, za macierzyństwo dwa do trzech lat, jeżeli chodzi o na przykład zaoferowanie ci awansu, no to twoje poczucie pewności i w ogóle wartości znowu spada. No i co? I, um, i potem okazuje się, że, że gdzieś cały czas ten szklany sufit albo ta lepka podłoga funkcjonuje.
Tak jest.
Jednocześnie no, nawet tutaj w wypowiedziach słyszałyśmy różne stereotypy na temat kobiet wypowiadane przez kobiety, a nie przez mężczyzn, prawda? I to było ciekawe.